Końcu, bracia, bądźcie zdrowi, doskonalcie się, weźcie sobie napomnienie do serca, bądźcie jednomyślni, zachowujcie pokój, a Bóg miłości i pokoju będzie z wami. Także na koniec Paweł mówi, że życzy im zdrowia. Bądźcie zdrowi. Tu jest użyte słowo charis, greckie słowo charis, które oznacza dobre samopoczucie albo radość. Ale to słowo było używane zwyczajowo jako pożegnanie. Jak się ludzie żegnali, to mówili charis, charis, charis i się rozchodzili. My do powitania albo do pożegnania też używamy słów, właściwie nad których znaczeniem się głębiej nie zastanawiamy. Na przykład słowo cześć. Mówimy cześć, ale co to znaczy cześć? No, kiedyś ktoś <laughs> zaczął tak mówić. Wyraża ono cześć, czyli szacunek dla drugiej osoby, którą spotykamy. Albo dzień dobry, po prostu życzymy komuś dobrego dnia. Ale po prostu mówimy tak, nawet się nie zastanawiamy, co to znaczy, to jest przywitanie. I tak samo jest właśnie z tym słowem. Apostoł Paweł po prostu zaznacza, że stawia kropkę, że już się teraz żegna, wszystko napisał, co miał napisać, to napisał i kończy list. Ale jednak Paweł nie byłby Pawłem, gdyby jeszcze czegoś nie dopisał. <laughs> Zresztą to chyba każdy kaznodzieja ma takie, czy miewają kaznodziejowie takie tendencje, żeby ciągnąć, jeszcze przeciągać, jeszcze coś tam dodawać. Także tutaj apostoł jeszcze parę rzeczy dodaje i mówi tak. Doskonalcie się, weźcie sobie napomnienie do serca. Może już w takim tonie troszkę łagodniejszym niż, bo wiemy, że ta końcówka listu naprawdę była ostra. Apostoł Paweł mówił, że obawia się, że tam będą właśnie Koryntianie będą trwali w grzechach i że kiedy tak będzie, to nie będzie pobłażał. Miał nadzieję, że tak nie będzie, ale jeżeli taki stan będzie tego zboru, no to niestety będzie musiał zareagować. O tym mówiliśmy na poprzednich kazaniach. Także weźcie sobie do serca to, co powiedziałem. Jeszcze raz to powtarza. A przede wszystkim zachęca ich do jednomyślności. Tak jak tutaj właśnie czytamy. Bądźcie jednomyślni, zachowujcie pokój, ponieważ właśnie tego się obawia. Obawia się, że nie będzie tej jednomyślności, że będą kłótnie, zwady. Pisał o tym w 20 wersecie 12 rozdziału. Apostoł Paweł pisał: obawiam się, że może będą swary, zazdrość, gniew, zwady, oszczerstwa, obmowy, nadymanie się, nieporządki. Obawiał się, że taką atmosferę tam zastanie. Dlatego jeszcze raz zachęca ich do tej jednomyślności, aby ze wszystkich sił starali się utrzymywać dobre relacje między sobą. To właśnie znaczy właśnie jednomyślność. Jednomyślność nie oznacza, że we wszystkim będziemy się ze sobą zawsze zgadzać. Chrześcijanie mogą mieć na niektóre tematy skrajnie różne zdania.
Dzisiaj dobrym, chyba najlepszym przykładem są szczepionki i maseczki. To jest po prostu coś, co widzimy, że różni ludzie też w Kościele mają skrajnie różne opinie i widać czasami, że dochodzi nawet do starć w dyskusjach gdzieś w internecie. Niektórzy uważają, trzeba nosić maseczki i się szczepić, niektórzy uważają, absolutnie nie. I pytanie na przykład w tym kontekście, co to znaczy, że mamy być jednomyślni, że wszyscy musimy mieć takie same zdanie w tej kwestii czy w innych? Nie. To znaczy, że takie kwestie nie mogą nas po prostu poróżnić. Możemy rozmawiać o tych rzeczach, możemy na te tematy dyskutować, ale nie możemy dopuścić, aby tego rodzaju rzeczy budowały jakieś mury w Kościele. I Augustyn, jeden z ojców Kościoła, sformułował zasadę, która właściwie wynika z Biblii, ale właśnie ładnie ją ujął. Powiedział tak: w sprawach fundamentalnych jedność, w sprawach drugorzędnych wolność, a we wszystkim miłość. W sprawach fundamentalnych jedność, w sprawach drugorzędnych wolność, a we wszystkim miłość. Czyli w kwestiach fundamentalnych powinniśmy mieć jedność. Jeśli chodzi o te fundamentalne przekonania, które są w Biblii podkreślone, które pojawiają się właśnie w Piśmie Świętym często, te tematy, powinna być jedność. To, że jesteśmy grzesznikami, to, że Jezus umarł na krzyżu za nasze grzechy, że zmartwychwstał, że jesteśmy usprawiedliwieni przez wiarę w Niego, że przyjdzie ponownie. To są te fundamenty wiary, co do których nie możemy mieć, nie może być różnic. Jeżeli ktoś inaczej sądzi, ten no właściwie nie może być chrześcijaninem, ponieważ nie uznaje Bożego objawienia. W sprawach fundamentalnych jedność. Ale w sprawach drugorzędnych możemy mieć wolność. Każdy może mieć inne przekonania, może każdy ma inne zrozumienie i nie możemy nikomu narzucać zdania. I widzimy, że o tym właśnie mówi Biblia w Nowym Testamencie, w kilku miejscach, na przykład w liście do Rzymian 14:1-3 czytamy takie słowa. A słabego w wierze przyjmujcie, nie wdając się w ocenę jego poglądów. Jeden wierzy, że może jeść wszystko, słaby zaś jarzyny jada. Niechże ten, kto je, nie pogardza tym, który nie je. A kto nie je, niech nie osądza tego, który je, albowiem Bóg go przyjął. I widać, że w pierwszym kościele były też pewne tematy sporne, co do których chrześcijanie się nie zgadzali. Na przykład, czy chrześcijanin może jeść mięso, czy nie. Niektórzy uważali, że może, ale niektórzy uważali, że absolutnie nie. I był ostra dyskusja, ostry spór, może nawet ostrzejsza niż dzisiaj w kwestiach maseczek. Ale co mówi Słowo Boże? Nie osądzajmy się nawzajem, niech każdy pozostanie przy swoim zdaniu, nie osądzajmy się, nie gardźmy, po prostu tolerujmy, bądźmy wyrozumiali dla przekonań innych, kiedy chodzi o kwestie właśnie drugorzędne, nie te fundamentalne.
I właśnie to Słowo Boże ma na myśli, kiedy wzywa do jednomyślności. Nie chodzi o to, że we wszystkich kwestiach mamy mieć to same zdanie, bo nigdy tak nie będzie. Zawsze będziemy się różnili w różnych, różnych kwestiach, jeśli chodzi o jakieś na przykład poglądy dotyczące polityki, zdrowia, różnych innych kwestii. Ale powinniśmy być właśnie tolerancyjni, wyrozumiali dla innych. I Słowo Boże daje nam wspaniałą obietnicę, co będzie się działo, kiedy będziemy właśnie w ten sposób postępowali, będziemy dbali o te dobre relacje. Bądźcie jednomyślni, zachowujcie pokój, a Bóg miłości i pokoju będzie z wami. Czyli jeżeli będziemy potrafili się wznieść ponad właśnie swoje te opinie, miłować braci i siostry, pomimo tego, że może się nie zgadzamy z nimi we wszystkim, Bóg będzie nas obdarzał swoją miłością i swoim pokojem. Będziemy tego doświadczali. I to jest zależność, którą widzimy w całej Biblii, że kiedy dbamy o relacje z ludźmi, dobre relacje z ludźmi, to doświadczamy Bożego błogosławieństwa. Mówi o tym jeden z psalmów. Taki krótki psalm. Pamiętacie, który? Psalm 133. O jak dobrze i miło, gdy bracia w zgodzie mieszkają. Jest to jak cenny olejek na głowie, który spływa na brodę Aarona, sięgającą brzegu jego szaty. Jest to jak rosa Hermonu, która spada na góry Syjonu. Takie właśnie obraz rzeczy, które spadają z góry w dół. Rosa spada z góry na góry Syjonu. Olejek, który spływa z góry na brodę Aarona. Tam bowiem Pan zsyła błogosławieństwo, życie na wieki wieczne. I tak samo jeżeli my dążymy do tego, żeby żyć w zgodzie, z góry zsyła Pan na nas swoje błogosławieństwo. Daje nam właśnie obfity pokój. Jeżeli jesteśmy ludźmi wierzącymi Jezusa Chrystusa, mamy w sercach pokój. Jesteśmy pojednani z Bogiem. Ale czasami ten pokój może być zaburzony, jeżeli właśnie nie najlepiej układają się relacje z innymi ludźmi, z braćmi i siostrami. Dlatego właśnie powinniśmy dbać o to, zabiegać o to, pielęgnować tą jedność w Kościele. Wtedy będziemy doświadczać Bożego pokoju. I to życie w zgodzie z innymi nie zawsze jest łatwe. Musimy to życie pielęgnować. Samo nie przychodzi. Czasami trzeba się ugryźć w język na przykład. Czasami może trzeba starać się przemawiać w łagodniejszy sposób, może więcej słuchać, mniej mówić. Może kiedy ktoś powie coś niemiłego, nie obrażać się. Możemy czuć, odczuwać złość, możemy odczuwać chęć, żeby odpowiedzieć też w jakiś ostry sposób, ale może właśnie trzeba się powstrzymać i nie dopuścić, aby słońce zaszło nad naszym gniewem. Wtedy będziemy doświadczali Bożego błogosławieństwa. Bądźcie jednomyślni, zachowujcie pokój, a Bóg miłości i pokoju będzie z wami.
I chyba nie ma nic cenniejszego niż Boży pokój w życiu. Ludzie mogą mieć bogactwa, mogą opływać w bogactwa, w majętności, mieć jakieś takie bardzo życie ekscytujące, ale jeżeli nie mają pokoju w sercu, co to jest za życie? Przypowieści 17:1. Lepsza kromka suchego chleba i przy tym spokój, niż dom pełen mięsa, a przy tym kłótnia. Możemy mieć pokój, ale jednym z czynników, który o tym decyduje, jest to, abyśmy mieli dobre relacje z naszymi braćmi i siostrami i o to powinniśmy zabiegać. <clears throat> Następna rzecz tutaj, o której pisze Paweł, są to pozdrowienia i myślę, że to jest też pewien taki element, który buduje nasze relacje. Paweł pisze tak: pozdrówcie się nawzajem pocałunkiem świętym, pozdrawiają was wszyscy święci. Pozdrówcie się nawzajem pocałunkiem świętym. W starożytności przy powitaniu i pożegnaniu był stosowany pocałunek. To było coś normalnego. Widzimy to często na przykład na kartach Ewangelii. Kiedy syn marnotrawny wrócił do ojca, ojciec go ucałował. Judasz ucałował Jezusa. To było coś naturalnego, że kiedy zobaczył go, to go ucałował. Grzesznica całowała Jezusa po nogach i wycierała ze swoich łez jego stopy włosami. A Jezus wypomniał faryzeuszowi, że on go nie pocałował na przywitanie. To było coś normalnego, że ludzie się po prostu całowali. Przy powitaniu, przy pożegnaniu. Myślę, że u nas kiedyś też pocałunek był bardziej powszechny. Ludzie po prostu kiedyś się przywitali i żegnali w ten sposób. Teraz jest już coraz mniej stosowany, a już po covidzie to już w ogóle. <laughs> Jest tylko żółwik, jeżeli w ogóle jakiś żółwik. Natomiast w niektórych krajach pocałunek nadal jest powszechny. Na przykład w Brazylii, jeżeli się pojedzie, no to ludzie się po prostu w ten sposób witają, żegnają nawet ludzie, którzy się nie znają. To jest normalne, przyjęte w tej kulturze. Czytamy, że pocałunek między wierzącymi miał być święty. Większość komentatorów uważa, że chodzi o to, aby takie pocałunki nie prowadziły gdzieś do dwuznacznych sytuacji. Ale myślę, że to jest chyba oczywiste, że skoro nawet w świecie ludzie wiedzą, jakie są granice przyzwoitości, dobrego tonu, no to tym bardziej chrześcijanie powinni te granice znać. Myślę, że jeśli chodzi tutaj o to określenie święty pocałunek, myślę, że może chodzi tutaj jeszcze o coś innego. Że jeżeli po prostu w kulturze pocałunek wyraża naszą sympatię, nasze przywiązanie do drugiej osoby, to my mamy jeszcze większy powód, aby kogoś właśnie pocałować czy kogoś pozdrowić w serdeczny sposób, ponieważ należymy do Chrystusa. Może właśnie o to chodzi, że mamy jako podstawę czy powód do tego, żeby się pozdrawiać w taki sposób czy w inny sposób, mamy właśnie to, że należymy do Chrystusa, że łączy nas Syn Boży.
Pytanie, w jaki sposób mamy to stosować? Czy od dzisiaj powinniśmy praktykować pocałunek święty w zborze, bo tak jest napisane w Biblii? <laughs> Może niektórzy by chcieli. <laughs> Ale myślę, że niekoniecznie musimy te słowa traktować dosłownie. Myślę, że raczej chodzi tutaj o pewne takie przesłanie, że powinniśmy okazywać sobie serdeczność. Po prostu być dla siebie serdeczni w taki sposób, jaki jest przyjęty w naszej kulturze. Tak jak to jest praktykowane i również w taki sposób, w jaki czujemy się sami komfortowo. Wiemy, że w Anglii serdeczność jest wyrażana mocnym uściskiem dłoni. <laughs> Oziębli Anglicy nie są zbyt wylewni i to już jest dla nich szczyt wylewności, mocny uścisk dłoni. Ale na przykład w Ameryce to już bardzo często jest właśnie taki uścisk serdeczny, tak zwany misiaczek. Myślę, że u nas w Polsce też taki właśnie uścisk zastępuje właśnie ten pocałunek. To, jak się ma wyrażać nasza serdeczność, to już jest kwestia drugorzędna, w sposób taki, jaki jest przyjęty w kulturze, ale chodzi o to, żebyśmy po prostu byli wobec siebie serdeczni. To też jakoś buduje tą naszą jedność, nasze wzajemne relacje. Mamy ku temu wielki powód, należymy do Chrystusa. Także bądźmy wobec siebie serdeczni. <clears throat> Czytamy też, pozdrawiają was wszyscy święci. I w starożytnym Kościele panował zwyczaj właśnie wzajemnych pozdrowień. Zresztą w ogóle w starożytnej kulturze ludzie się pozdrawiali. My dzisiaj praktykujemy też pozdrowienia na początku nabożeństwa. Zawsze mamy czas na przekazanie pozdrowień. Niestety ten zwyczaj niekiedy zanika, szczególnie w dużych zborach. Może tam już jest po prostu tyle ludzi, że nie ma nawet na to czasu. Duże zbory albo takie mega kościoły, po prostu one też często są skoncentrowane na sobie, na swoich służbach. Wszystko się kręci wokół tego życia tego kościoła i jakby już nie zauważają tego, że są częścią większej rodziny. A szkoda, bo jednak poprzez te pozdrowienia my jakby zwracamy na to uwagę, że nie jesteśmy sami, ale że jesteśmy częścią dużej rodziny chrześcijańskiej na całym świecie. Przekazując pozdrowienia właśnie to wyrażamy, że jesteśmy częścią większej rodziny, że też pamiętamy o tym i o innych. Także to buduje jedność, ta serdeczność, to, że pamiętamy też o innych, powinniśmy to praktykować. I dochodzimy do ostatniego wersetu w tym fragmencie, w całym liście. Łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będzie z wami wszystkimi. Ten werset brzmi tak troszkę liturgicznie, tak bardzo wzniośle, ale warto się zastanowić, jaką przekazuje myśl, jaką przekazuje treść. I pierwsza obserwacja jest taka, że występuje tutaj tak zwana formuła trynitarna, czyli wymienione są trzy osoby Trójcy: Ojciec, Syn i Duch Święty.
Niektórzy twierdzą, że w Biblii nie występuje pojęcie Trójcy i prawdą jest, że nie ma słowa Trójca. To słowo zostało stworzone przez teologów, ale samo pojęcie Boga Trójjedynego występuje w Biblii. Widzimy to właśnie w wielu tekstach, w tym tekście, też w innych miejscach. Z bardziej znanych jest to nakaz naszego Pana, jak mamy chrzcić w wielkim posłannictwie. W końcówce Ewangelii Mateusza czytamy: idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Też właśnie formuła trynitarna. Również gdy Jezus został, to jest Mateusza 28:19, gdy Jezus został ochrzczony, też obecna jest Trójca, manifestuje się Bóg w trzech osobach. Gdy Jezus, czytam o tym Mateusza 3 rozdziale, 16 i 17 werset, a gdy Jezus został ochrzczony, wtedy wystąpił z wody i oto otworzyły się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego, który zstąpił w postaci gołębicy i spoczął na nim. I oto rozległ się głos z nieba. Ten jest Syn mój umiłowany, którego sobie upodobałem. Także widzimy też, że Bóg manifestuje swoją obecność właśnie w trzech osobach. Jezus został ochrzczony, Duch jakby gołębica zstępuje na niego i głos Ojca odzywa się z nieba. Ten jest Syn mój umiłowany, którego sobie upodobałem. I można też podać wiele innych przykładów z Nowego Testamentu, które bardziej czy mniej wprost właśnie mówią o Trójcy. Kto szczególnie mocno podkreślał naukę o Trójcy, że Bóg jest w trzech osobach, który z autorów Nowego Testamentu? Apostoł Jan, szczególnie w Ewangelii Jana, która powstała jako ostatnia z Ewangelii. Ewangelia Jana zawiera 90% materiału, którego nie ma w innych Ewangeliach. Czyli jakby apostoł Jan wiedział, że już to wszystko zostało powiedziane, ale pewne rzeczy nie zostały powiedziane. I być może właśnie panowało zamieszanie w Kościele odnośnie natury Boga, jaki jest Bóg. I Jan to właśnie pokazuje, że Jezus jest Bogiem w swojej Ewangelii i również, że Duch Święty, Pocieszyciel, jest odrębną osobą, którą pośle, kiedy wstąpi do nieba, do Ojca. Ale wróćmy teraz do pytania, czego naucza nas właśnie ten werset. Jedna rzecz, która nas może zastanowić, to że osoby Trójcy nie są wymienione w zwyczajowym porządku. Najpierw mamy Syna, później mamy Boga, Ojca w domyśle i później jest wymieniony Duch Święty. I komentatorzy uważają, że apostoł Paweł wymienia osoby w tym porządku, w takim porządku, ponieważ odzwierciedla on to, jak dostępujemy zbawienia.
Najpierw wymieniona jest łaska Jezusa Chrystusa. Dzięki ofierze Jezusa na krzyżu nasze grzechy są zmazane i wchodzimy w relację z Bogiem. Wiemy, że nie dzięki naszym zasługom, nie dzięki naszym uczynkom, ale Ojca możemy poznać tylko poprzez Syna i dlatego Syn jest wymieniony na początku. Później jest wymieniona miłość Ojca. Kiedy przyjmiemy zbawienie, przyjmiemy ofiarę Jezusa Chrystusa, jesteśmy pojednani z Bogiem. W naszych sercach rozlana jest miłość Ojca. I na trzecim miejscu wymieniona jest społeczność Ducha Świętego. Kiedy pojednamy się z Bogiem, również następuje włączenie nas do Kościoła, jesteśmy pojednani z ludźmi, z braćmi i siostrami w Kościele. I nagle zaczynamy doświadczać nowego rodzaju relacji, której wcześniej nie mieliśmy. Myślę, że relacji na najgłębszym poziomie duchowej relacji, ponieważ też należymy do Chrystusa, podobnie jak nasi bracia i siostry, którzy mieli to samo doświadczenie nawrócenia. Nagle odkrywamy, że jesteśmy braćmi i siostrami w Chrystusie, odczuwamy wspaniałą społeczność, wspaniałą jedność, której właściwie ten świat nie zna. Ale wszystko właśnie odbywa się w tym porządku. Poprzez Jezusa Chrystusa jednamy się z Bogiem i później również z naszymi braćmi i siostrami. Także widzimy, że jedność w Kościele jest też Bożym darem. Nie jest czymś, co my sobie wymyśliliśmy albo co staramy się wypracować. Oczywiście musimy to pielęgnować, tą jedność, ale w pierwszym rzędzie jest to jedność, która została stworzona przez Boga i w którą cała Trójca jest zaangażowana, abyśmy mogli ze sobą mieć społeczność i doświadczać tej jedności w Chrystusie. Także jedność chrześcijańska nie jest naszym ludzkim wymysłem, ale jest darem od Boga. Że to mówi, tego naucza nas dzisiaj właśnie ten ostatni fragment, abyśmy pielęgnowali jedność. W jaki sposób? Żebyśmy przede wszystkim odróżniali kwestie drugorzędne od fundamentalnych kwestii. Być może właśnie jeśli chodzi o te kwestie drugorzędne, żebyśmy byli mniej kategoryczni. Powinniśmy też pamiętać o okazywaniu sobie serdeczności, wzajemnej miłości, ponieważ należymy do Pana. I powinniśmy też pamiętać, że nie jesteśmy sami, ale są inni wierzący, nie myśleć tylko o sobie. Kiedy będziemy to czynili, kiedy będziemy dążyć do jedności, dbać o dobre relacje, wtedy będziemy doświadczać w coraz większym stopniu Bożej miłości i Bożego pokoju w naszych sercach.